Hej wszystkim, tu Luna, witam Was na moim prywatnym save'ie. Jest to save z Travisem i z Paris. Paris już nie jest nastolatką, słuchajcie, jest młodą dorosłą i prezentuje się właśnie tak. Nadal mieszka z rodzicami. Staruszków jeszcze nie postarzyłam, chociaż im tam chyba zostały 4 czy 5 dni, ale myślę, że należy im się, słuchajcie, wielka feta, więc pewnie wrócę do Was za jakiś czas z odcinkiem, gdzie urządzimy im jakieś wypasione przyjątko. Taki przynajmniej mam plan, no nie? Zobaczcie sobie na Paris, jak ona fajnie wygląda. Znaczy, podoba mi się tutaj ten strój i podoba mi się ta fryzura. Myślę, że bardzo do niej pasują. Za chwilkę pokażę Wam ją w kasie, tylko sobie ją tutaj modyfikuj, stwórz Sima. I słuchajcie, zobaczymy sobie stroje od niej i jak ona się tam prezentuje. Oczywiście dalej ma romans z Tonim, także słuchajcie, tutaj nic się nie zmieniło, dalej się tam spotykają gdzieś na schadzki. Patrzcie, jakie ona ma piękne oczy i to tak fajnie tutaj te oczy kontrastują z jej cerą, z jej włosami, bardzo mi się to podoba. W ogóle już z tego, co kojarzę, wiosna się zaczęła i musiałabym też naszych staruszków tutaj poprzebierać, ale na razie sobie to odpuściłam, mówię, kurde, nie będę ich 100 razy przebierać, bo za niedługo będą seniorami, więc chyba sobie to zostawimy. Jest też nasza Zula, jest jeszcze malutkim pieseczkiem, co jest ok, bo niedawno ją właściwie dostałyśmy, więc spoko. Zobaczcie sobie na cechy naszej Paris. Gwiazda światowej sławy, no oczywiście to jest jej marzenie, tak? Chce tutaj mieć gwiazdę w Alei Sław obok swojej mamy, bo London taką gwiazdę ma. Zadufana w sobie, oczywiście materialistka, no i śmiała, jak żeby inaczej. Pokaż nam, kochana, jeszcze swoje stroje. No, taki, słuchajcie, bardzo obcisły kombinezon. Na czym ona się teraz skupia? Słuchajcie, na tym, żeby zostać gwiazdą. To po pierwsze, to jest strój do spania. Po drugie, słuchajcie, imprezuje. Tak, wszyscy jej rówieśnicy również się tym zajmują, <laughs> że tak powiem, więc no ona żadnego stałego zlecenia na pracę jeszcze nie ma i tak dalej. Próbuje tam Toniego urobić, żeby załatwił jakieś przesłuchanie albo matkę. No, tutaj też London, słuchajcie, stara się, żeby córkę gdzieś tam wkręcić do jakiegoś serialu czy coś. No, zobaczymy, jak jej to pójdzie. Słuchajcie, strój taki imprezowy, dość wyzywający. No nie. Dobra, co tam masz do pływania? Bo ja już nie pamiętam nawet. <laughs> Fajne to jest, te klapeczki są słodkie. Dobra, na gorące, upalne dni, coś takiego. Ulala. Patrzcie, jakie szpile, nie? Ona właśnie to lubi. Szpile, lubi mieć jakiś tam make-up, może nie jakiś powalający, że on taki jest, wiecie, wow, ale lubi make-up, lubi mieć też te swoje długie włosy. Słuchajcie, nie wiem, czy to są naturalne, czy doczepy. Nie wchodźmy w szczegóły. W każdym bądź razie strój zimowy prezentuje się tak. No, jest dość zgrabną simeczką, tak mi się przynajmniej wydaje. Tutaj ma fajny dołeczek w brodzie. Dobra, no została tutaj pokazana nasza Paris i zobaczymy, Jak tutaj jej losy się jeszcze potoczą. Wracamy, słuchajcie, do rozgryweczki. Oczywiście prowadzimy, słuchajcie, tutaj Instagrama. <laughs> Jak to przyszła gwiazda, prawda, fotografujemy się i tak dalej. No jakiś tam fanów mam, głównie przez to, no, że jest znana przez swoją mamę, tak powiedzmy. Dobra, lęki zwierzaków. Co tobie tutaj, maluszku, przeszkadza? Ten komputer, coś mi się wydaje. Dobra, możemy do maluszka podejść, przytulić ją, pochwalić. Myślę, że za niedługo też, słuchajcie, pokażę Wam, co u Travisa, bo też by wypadało tutaj ten wątek, że tak powiem, pociągnąć. Ok, najlepsze zdjęcie wszechczasów. Słuchajcie, rośnie nam liczba obserwujących i super, tak powinno być. Ja myślę, że nasza Paris się z tego bardzo cieszy. Biedna Zulka, bo ona jakaś taka jest, słuchajcie, przestraszona. No. Dobra, co do mamuśki, słuchajcie, w ogóle wszyscy mają taki trochę niefajny humor, bo ja im zlikwidowałam to święto jakieś. O kurczę, jakie tutaj brudy są. Nasza gosposia powinna się tym, słuchajcie, zająć. Na pewno ona mogłaby też sobie zjeść. Patrzcie, jeszcze jest ten tort świąteczny, masakra. <laughs> Weźmiemy sobie kawałek, później go schowamy. Okej, dobra. Co ty tam, moja droga, robisz? Pieska też za niedługo postarzymy, także spoko. Ja bym chciała tutaj się dzisiaj skupić bardziej oczywiście na Paris. Jest głodna troszkę. Weźmiemy tutaj oczywiście ją nakarmimy. O, skusimy się na tort, słuchajcie. I tak miałam z nią iść dzisiaj na siłownię, więc ona, wiecie, tutaj no tak liczy te kalorie, jak coś słodkiego zje, no to też myśli o tym, żeby iść na tą siłownię. No bo jak to gwiazda filmowa chce być w takiej, powiedzmy, formie. Czasami tutaj za bardzo rygorystycznie może do wszystkiego podchodzi, no ale taka jest. O, dobra, z mamuśką sobie tutaj pogadasz może, co? Powiesz jej, mamo, to kiedy mnie tam wkręcisz na jakieś przesłuchanie, co? Spróbujemy ją pocieszyć. Biedna London, słuchajcie, może ona się denerwuje tym, że za chwilę zmieni grupę wiekową, może martwi się tym, że nie będzie już miała tyle zleceń na przykład. No nie wiadomo, chociaż to jest gwiazda, kurde, światowej sławy, super gwiazda, więc myślę, że jej tam ról nie zabraknie, nawet jak ona będzie seniorką, więc tutaj no, nie martwiłabym się. Poza tym nawet jak ona zmieni grupę wiekową, to myślę, że dalej będzie niezłą dżagą, także spoko. Co do naszego, słuchajcie, Jacka, no to on też przejdzie sobie na emeryturę. Jak wiecie, on jest tutaj policjantem, więc myślę, że już też odpoczynek mu się z leksza należy. Weź skończ tutaj tego, tą sieć przeglądać, choć zjedz sobie coś, weź jakieś tam resztki. Trzeba tą lodówę opróżnić, mamy strasznie dużo jedzenia jeszcze po świętach. <laughs> Także spoko.
Dobra, pocieszyłaś tą matulę swoją, chodź tutaj, weź ją tam przytul czy coś, no nie, popraw humor, o, dokładnie. Więcej przyjazne. Tak sobie myślę, żeby właśnie urządzić im to przyjęcie w jakiejś fajnej, wypasionej lokalizacji. Będę musiała jakiegoś klubu poszukać czy czegoś takiego, bo nie chcę tego robić, tego przyjęcia w domu, nie? Wolę właśnie gdzieś się wybrać. Ojeju, no nie płacz, London. Ja myślę, że wszystko będzie dobrze. Dla ciebie na pewno. Słuchajcie, bo ona jest taka trochę taka histeryczka, nie? <laughs> No właśnie, dokładnie. Paris troszkę to denerwuje, no ale oczywiście nie powie tutaj mamie, że ma spadać, tylko ją, wiadomo, pocieszy. Dobra, ja bym chciała, żebyś ją, o, obejmij czule właśnie. Dobra, musimy się jeszcze oczywiście na tą siłownię dzisiaj wybrać, który mamy dzień wiosny? Pierwszy chyba, nie? Pierwszy, dobra. Musimy się na tą siłownię właśnie wybrać, a później oczywiście na jakąś imprezkę, obowiązkowo, bo my na imprezę chodzimy praktycznie codziennie. No i też chciałabym się tutaj z Tonim jeszcze spotkać, także no, napięty plan, słuchajcie, napięty. Najpierw oczywiście załatwimy siłownię, podróżuj, podróżuj i słuchajcie, zobaczymy się na miejscu, czy my kogoś możemy sobie wziąć na tą siłownię, może tak, o... Może wezmę kogoś ze znajomych, kurczę, może chociaż jedną osobę. Może Juliana wezmę, bo on jest naszym kuzynem, mamy takie trochę słabe relacje, także może je tutaj trochę podbudujemy. Czemu nie? Dobra, okej. Ale fajna muzyczka leci. O, dobra, widzimy się, słuchajcie, za chwilę na siłowni. Chwilkę z Julianem pogadamy. Patrzcie, <laughs> jaki on ma fajny strój na siłowni, nie? Zobaczymy, czy w ogóle są jakieś bieżnie wolne. Ja wybrałam sobie siłownię w Del Sol Valley. Jak nie będzie tych żadnych sprzętów do ćwiczenia wolnych, to chyba pójdziemy sobie na basen popływać troszkę, ale widzę, że tutaj jakby tłumów nie ma. My też troszkę liczymy na to, że może jacyś paparazzi się tutaj pojawią. Tam widziałam kogoś na rowerze sobie pomykał, ale okej. O, uwielbia naturę, spoko, może być. My sobie tutaj podejdziemy. Patrzcie, tutaj też można jogę ćwiczyć, zapomniałam zupełnie o tym. Tu się zrespił ten tor wrotkarski, ale fajnie. <laughs> Pasuje moim zdaniem do tej lokalizacji, super. Ojeju, no zajął nam ten chłopek tutaj bieżnię. Czy my się chociaż zdążymy tutaj podejść, żeby nam nikt nie zajął? Chociaż tą jedną, nie wiem, Julian niech sobie tam pompki robi, czy idzie na jakiś inny sprzęt. My potrzebujemy bieżni. Zazwyczaj, słuchajcie, na siłowniach właśnie ćwiczę na bieżni, bo wydaje mi się, że tutaj najszybciej rośnie ta umiejętność sportowa, chociaż nie wiem, szczerze mówiąc. O, patrzcie, kto przyszedł, Orange Moon. No, wschodząca gwiazda, on też jest, kurczę, tutaj szychą. No, nie wiem, czy on będzie... O, patrzcie, o, zaglądał do nas, o kurde. Tutaj widzę, że Paris ma normalnie powodzenie, nie? Pochwalimy wygląd. Patrzcie, możemy sobie normalnie z nim już pogadać. Nie musimy tutaj robić żadnych podchodów.
Pochwal szczerze. Patrzcie, tutaj romantyczne i zaznaczyłam. Pochwal wygląd takie romantyczne, że coś. No ciekawe. Ale przyjął ten komplement, dobra, spoko. Chyba mu się spodobało nawet. A wiecie, Paris to jest też taka flirciara, także <laughs> same serduszka tutaj lecą, ale okej. Coś zabawnego jeszcze mu tam opowiemy. Dobra, o, ten sim też jest fajny, nie? On jest z Sulani. Dlaczego on nie chce pływać? Przecież on jest z Sulani. Czy on się boi wody? <laughs> Dobra, tutaj widzę, że jakaś zapalona trenerka, kurczę, nie daje nam żyć. Spoko. Dobra. Słuchajcie, wydaje mi się, że nasza Paris, no, już może troszkę, nie że znudziła się Tonim, ale troszkę przestała jej odpowiadać ta forma znajomości, że tam na jakieś schadzki i tak dalej. To było ekscytujące może dla niej, jak ona była, wiecie, nastolatką, a teraz chciałaby troszkę czegoś większego. Poza tym ten cały Tony nie załatwił jeszcze żadnego przesłuchania, więc generalnie no kiepsko pod tym względem, no nie? A Paris jest troszkę też taka interesowna, więc no zobaczymy w ogóle, jak to się potoczy. Tutaj widzę, że z tym orężem gada. Ja pierdzielę. No ale wiecie, trzeba utrzymywać kontakty z innymi gwiazdami, no nie? Opowiemy mu jeszcze jakiś dowcip. Denerwuje mnie tylko ta trenerka, bo strasznie, strasznie się wydziera, a my tutaj generalnie jej nie potrzebujemy, bo wiemy co i jak, potrafimy tutaj sobie poćwiczyć. Gdzie jest ten przystojniak z Sulani? To też mnie interesuje. Gdzieś mi tutaj znikł w ogóle. Chyba poszedł już do domu. A kto to jest? A to jest ten Charm. Mhm. Ale muszę wam powiedzieć, że to też jest przystojny sim. No. Ma coś w sobie generalnie. Ma coś w sobie. On mi w ogóle kogoś przypomina, ale nie wiem kogo. Ma ten nos też taki specyficzny, nie? Nie wiem, czy my to... O, jest ten przystojniaczek z Sulani. Makoa? Mam nadzieję, że tak się to czyta. Jego imię. Ohoho. Nie wiem, czy on ma jakąś rodzinę, czy nie. Słuchajcie, nie pamiętam. Dobra, gdzie ta Paris? Okej, zostaw już tego oręża w spokoju. Czy ty potrzebujesz kąpieli? No, w zasadzie tak, ale możemy jeszcze... No i bam, bam zrobiłaś. Zrobiłaś bam, bam, spadłaś z bieżni. Dobra, mamy dobrą reputację. Tak widziałam przed chwilą, że nam tutaj ten aniołek poleciał. Zupełnie nie wiem dlaczego, słuchajcie, bo Paris raczej aniołkiem nie jest. Bliżej chyba w tą drugą stronę, coś mi się wydaje. Dobra, zejdziemy sobie na dół. O, patrzcie, nasz brat przyszedł. O, cześć, cześć. Tak się minęli na schodach, słuchajcie, ale Paris nie ma czasu, musi tutaj pozałatwiać swoje sprawy. W ogóle już jest 18, więc o czym my mówimy, tak? Znowu oczywiście pewnie będzie balować do białego rana, jak to ona, a później odsypiać. Na to jej też zwracała uwagę London, że nie powinna tak robić, że wiecie, powinna przychodzić do domu, się wysypiać, ćwiczyć te umiejętności aktorskie.
A ona tego nie robi, w związku z tym no dalej jest tak jakby w tyle. Dobra, nie będziemy tu już z nimi gadać. Chciałam z tym przystojniakiem tylko jeszcze zamienić słówko, żeby mieć go ewentualnie gdzieś tam znajomych. Okej. O nie. Nie mogę z nim już pogadać. To takie niesprawiedliwe. Słuchajcie, nie wiem, czy my dalej mamy Juliana w grupie. Chyba tak, no, jest tutaj, siedzi nawet. Dobra, tamten chłopak wyszedł, ale to nic. Słuchajcie, wystarczy, myślę, pojechać na Sulani i sobie go tam spotkamy, gdybyśmy potrzebowali. Pochwalimy strój Juliana jeszcze. Coś mu tam powiemy, poprawimy humor. No i oczywiście będziemy, słuchajcie, rozwiązywać grupę, bo musimy lecieć i załatwiać swoje sprawy. Tyś się nie wykąpała, moja droga. No właśnie, teraz widzę. No to strasznie niedobrze, bo będziesz musiała jeszcze lecieć pod prysznic. I czy mi się dzisiaj uda, słuchajcie, spotkać z tym Tonim? No mam nadzieję, że tak. Okej, mam nadzieję, że w ogóle będzie chciał się spotkać, bo czasami też, wiecie, on unika tych spotkań. Czasami niby chce się spotkać, czasami nie. Ciężko go rozgryźć. Okej, troszkę przyspieszyliśmy. Gdzie są te damskie prysznice? Kurczę. Serio nie ma? A może to jest jedna... Aha, to jest chyba taka koedukacyjna prysznicownia i po prostu tu nie ma więcej prysznic. A nie, tu są, ale wszystkie zajęte. No ja, i dlatego ona wpadła na genialny pomysł, żeby się podmyć w basenie. Tak, po prostu, kurde, polecam wszystkim. Dobra, no nic, lecimy do tego motelu spotkać się z Tonim, może tam weźmiemy jakiś prysznic, po prostu to jakaś masakra. Jesteśmy już na miejscu, Toni przyjechał, także spoko, spróbujemy go tutaj, wiecie, oczarować po raz kolejny. No i wiadomo, buziaczki, buziaczki. Trzeba zlokalizować, słuchajcie, nasz pokój. Nie pamiętam, który to był, bo ja robiłam tutaj jakąś metamorfozę, żeby wszystko sprawnie im tutaj zawsze grało. Chyba to był ten. Tak mi się wydaje. Podejdziemy sobie tutaj oczywiście, a może od razu im kliknę na to barabara. O, barabara, ok. Mam nadzieję, że wszystko tutaj sobie zagra, tak jak ma zagrać. Czy my możemy tu w ogóle światła włączyć? No właśnie nie. Aha, okej, dobra, nieważne. Będzie bardziej, słuchajcie, romantycznie. Czy to nam się tak gra zakumała, także spoko, tu są też prysznice, więc luzik. No, noc jest, słuchajcie, noc, wieczór jest jeszcze młody, także nie ma się czym martwić, na imprezę zdążymy. Trzeba się martwić tylko tym, kogo ze sobą zabierzemy, słuchajcie, bo to my tutaj nie wszystkich lubimy, także no, różnie jest. No na przykład, słuchajcie, w jej wieku jest również wnuczka? Nie, córka Kasandry, Ćwir.
Nie. Bratanica Kasandry Ćwir. Jezus, już mi się normalnie myli wszystko na tym save'ie. W każdym bądź razie my się z nią tutaj no, niezbyt lubimy. I to już tak od czasów szkolnych. Nie wiem, w ogóle tutaj chyba nam ta relacja całkiem wypadła z obiegu. Ale dobra. Tak czy siak, kogo my dzisiaj weźmiemy, słuchajcie, na tą imprezę, co? Głównie bym tutaj stawiała jednak na tych simów takich, z którymi mamy takie relacje, ale fajne gacie, takie dobre relacje, nie? Takie przyjacielskie wręcz. Dobra, szybki, chłodny prysznic. O, a co nam daje szybki, chłodny prysznic, oprócz tego, że będzie nam zimno? Dobra, wskakuj pod ten prysznic, moja droga. Dasz radę? Dasz radę, dobra. No oczywiście Toniego, słuchajcie, nie zabierzemy na imprezę, no bo jak on by się tam razem z nami pojawił, no to byłby skandal i w ogóle. A wiecie, no on nie ma zamiaru się rozwieść, głównie z tego powodu, iż po prostu no za drogo by to go wyszło i nie kalkuluje mu się to w żaden sposób. Dobra, Toni już chyba w ogóle wychodzi. Bye, nara! I polas, słuchajcie, w tych swoich kolorowych gaciach. Chyba że poszedł coś zjeść gdzieś tutaj do jadalni. Ja nie widzę go, gdzie on tam polas. Ale to jest standardowy Toni, słuchajcie. Co miał zrobić, to zrobił i już tam sobie idzie. A ty na co tutaj pomstujesz, mój drogi? No kurczę, może sobie myśli, kurde, miałem z nią zerwać i znowu mnie omotała i znowu skończyliśmy, kurczę, w łóżku, no. Ach, Toni, jesteś słaby, jesteś słaby. Dobra, idziemy, słuchajcie, podróżujemy, bierzemy ze sobą ekipę. Julię, która jest naszą, powiedzmy, taką kuzynką. No tak, no właściwie kuzynką, no ona była adoptowana, ale kurde, wiecie co, nie wiem, brać Malcolma. Nie wiem, no Malcolm jest synem, wiecie, Toniego, nie? A weźmy go, żeby Toniemu trochę też na nerwach pograć. To jest taka relacja między nimi dziwna, niby romans, a wiecie, takie trochę, no, ona tutaj mu chce pokazać, że ona jest górą w razie czego i tak dalej. Także Malcolma też weźmiemy. A co? Weźmiemy też naszego kuzyna. Okej. Mata weźmiemy. No. Juliana. A gdzie jest moja ulubiona ulubienica? <laughs> Moja ulubiona ulubienica, nasza najlepsza przyjaciółka Meredith i jej brat Peter, też go weźmiemy. Brać Orange'a? Kurde, nie, chyba nie będę go brać. Zastanawiałam się też nad Travisem, ale kurde, brat to by nas tylko tam ograniczał. Lecimy, słuchajcie. No, bo on jest taki porządnicki ten Travis, kurde, tylko te sulani, sulani. A weźcie. Słuchajcie, jesteśmy, ja uwielbiam tą dyskotekę, głównie z tego powodu, że tu jest najlepiej jakby kontrolować całą grupę simów, najfajniej ich widać jakby, gdzie oni są i tak dalej, czy ktoś mi grupę opuścił i I dlatego tutaj często sobie przychodzę. Nie wprowadzałam tu żadnych wielkich zmian czy rewolucji. Jest ten ekran postawiony, bo ja często tutaj Sylwestra robię i odliczamy tutaj później wszyscy do północy. W ogóle na dworze się śnieżek rozsypał. No i wszyscy sobie tańczą, jest pięknie. Oh my god. Nasza ciotka, słuchajcie, przyszła. No, to jest Taylor. Ona jest siostrą London. Patrzcie, jak wymiata w swoim, nie wiem, to jest chyba jej strój do ćwiczeń. Dobra, spoko loko. Bonnie też przyszła, także luzik. No, fajnie, fajnie. Czyli mamy dwie ciotki, słuchajcie, na parkiecie. Coraz lepiej. Widzę, że Malcolm sobie tutaj nieźle radzi. Chodźmy, zagadajmy do niego, a co tam? Zdradzimy mu sekret. Wiecie co, on wie, bo to jest mądry facet. On wie, że ona go tutaj, wiecie, zawsze wykorzystywała, bo on jej zadania domowe robił i tak dalej. Praktycznie wszystko w szkole za nią robił, ale po prostu no nie potrafi się jej oprzeć, no niestety. Ma jakiś taki dziwny der ta nasza Paris, że nikt nie potrafi powiedzieć jej nie. Patrzcie, jaki zadowolony. Zagadamy, słuchajcie, do wszystkich, czemu by nie. Ja wiem, że ona jest głodna, ale musi jeszcze tutaj troszkę wytrzymać. No i o, Meredith, co ty na tego Juliana tak zerkasz? O kurde, czyżby coś tutaj się kroiło? O. Tylko że wiecie, no problem jest taki, że Julian to jest taki, no porządny facet, tak jak Travis, natomiast Meredith, no wiecie jak jest. Ciężko. Jest ciężko po prostu. Ale ona jest bardzo ładna, muszę Wam powiedzieć, kurczę, jest bardzo też podobna do swojej matki, zresztą ja jej mamę ściągałam z galerii, ale ona, no po prostu muszę Wam powiedzieć, że no robi robotę, że tak powiem. A ty, mój drogi, Matt, okej, dobra, do Mata też zagadam. Oni się wszyscy, słuchajcie, ze szkoły znają, to była jedna taka wielka paczka. No. Natomiast jeśli chodzi na przykład o Julię, nie, bo ona jest naszą kuzynką, Bonnie, ta tutaj oto, adoptowała te dzieciaki. Bonnie, czy ty jesteś już, ja cię postarzyłam, ale jeszcze nie jesteś seniorką, to oczywiste, ale ja bym musiała, kurde, to zrobić, bo za długo już <laughs> jesteś, że tak powiem, w tej grupie wiekowej. Dobra, ej, patrzcie, Ćwir przyszedł, Aleksander Ćwir, no i właśnie jego córka nie lubi się z Paris, ale nie widzę jej tutaj. Czy ten sim, co mu jest? Jej, aha, to jest jego uśmiech, jej. Myślałam, że to takie jakieś dziwne wąsy, wiecie, jeszcze tak cień jakoś dziwnie padał na niego. I w ogóle trochę, Jezu, jak on się uśmiecha, to trochę wygląda jak Joker, on mnie przeraża. Ale on jest bratem Meredith i my też się tutaj z nim trzymaliśmy dość mocno.
Zdradzimy sekret. Zresztą matka Meredith i Petera, bo on chyba ma Peter na imię, no, to były psiapsiółki najlepsze. Także tutaj dziewczyny podtrzymują, że tak powiem, tą tradycję, nie? Patrzcie, jak wszyscy się fajnie bawią. O, już jest pół do pierwszej. Nawet nie zauważyłam. Mamy dobrą reputację. Serio. Jaka ta gra jest dziwna, nie? Ale dobra, mniejsza z tym. Romansujemy tutaj z żonatym facetem i cały czas mamy dobrą reputację. Czyli generalnie, słuchajcie, dobrze ukrywamy swój romans. <laughs> Dobra. Widzę, że Greg też tutaj pląsa na parkiecie. Okej. O, czy ta dwójka też ma się ku sobie? To jest bardzo interesujące, słuchajcie, bo ja za niedługo będę musiała tutaj łączyć też w pary tych simów na save'ie. No i tam, wiecie, ich rozmnażać i tak dalej. <laughs> Patrzcie, o tutaj chyba jest błogosławieństwo Paris, żeby jej kuzynka spiknęła się z Peterem. Może to by była i dobra, że tak powiem, para. No bo Peter jest w sumie bratem Meredith, ale on jest jej przeciwieństwem. A Julia to też jest taka spokojna dziewczyna. Myślę, żeby tutaj z tego była dobra para. No, patrzcie na Meredith, o jacie. Ona ma jakieś plany w stosunku do Juliana. No, to jest chyba więcej niż pewne. Natomiast Matt, nie wiem, no tak z tyłu się tam trzyma. On jest chyba najbardziej wyautowany, jeśli chodzi o tą paczkę, no. Tak mi się wydaje. Nie mam na razie dla niego żadnej tutaj partnerki. Natomiast jeśli chodzi o Malcolma, no to on generalnie do tej paczki nie przynależał nigdy, ale ucieszył się oczywiście z zaproszenia na imprezę. No, a my to zrobiłyśmy tak troszkę z jakiejś takiej małej złośliwości, uszczypliwości w stosunku do Toniego. Niby tam z nim romansujemy, no a widzicie, jak jest. Dobra, słuchajcie, ja już będę kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Także to by było tyle i trzymajcie się. Pa, pa!